Dawno, dawno temu w Zielonej Dolinie żył sobie królik o imieniu Felek. Felek nie był zwykłym królikiem. Nie chciał skakać, nie chciał gryźć marchewek, nie chciał nawet oglądać królika Bugsa w telewizji. Felek miał jedno marzenie. Chciał zostać kurą. Taką prawdziwą gdaczącą, znoszącą jajka i mieszkającą w kurniku z koleżankami. Dlaczego? Spytała go zającowa sąsiadka. Bo kury mają fajnie. Gdaczą, nikt ich nie goni, a jak znoszą jajka, to wszyscy są szczęśliwi. Odpowiedział dumnie Felek. No więc Felek postanowił się przebrać za kurę. Założył pióra, które znalazł na strychu, zrobił sobie dziób z marchewki i poszedł do kurnika. Ko, ko, ko. Zaczął gdakać. Kury spojrzały na niego jak na no, jak na królika w piórach. Jedna kura podeszła, stuknęła go w głowę i mówi: Koleś, ty nie jesteś kurą. Ty jesteś przebrany za kurę. Nieprawda. Odparł Felek. Patrzcie. Po czym próbował znieść jajko. Napiął się. Spocił się. Zaczerwienił się. Aż nagle zrobił bobka. Ślady łap. Kury zemdlały ze śmiechu.